Witam przy moim stoliku i dzisiaj padła mi w łapy Polska Racja Żywnościowa S R sześć. Dzięki komuś, kto pragnie pozostać anonimowy, także e, bardzo, bardzo, ale to bardzo dziękuję za e, udostępnienie mi tej racji. Jak widzicie, od razu tutaj jest inaczej niż w amerykańskich racjach, oczywiście jest to przez ARPOL robione. I tutaj mamy datę przydatności do spożycia na opakowaniu. Nie mamy tutaj żadnych kodów datowych, yy, ani nic takiego. I jest to BIGOS z kiełbasą. trzysta gram. Tu jest fajnie, to mi się podoba w polskich racjach żywnościowych, że mamy po prostu rozpiskę, chociaż rozumiem, że to jest po prostu nalepka i to może zostać w jakiś sposób, nie wiem, zdarte czy coś takiego. W każdym razie mamy tutaj dodatkowo jeszcze gulasz angielski, suchary, dżem jagodowy, koncentrat napoju herbacianego instant o smaku cytrynowym, baton owocowo-zbożowy o smaku wiśniowym, o tych batonach słyszałem dużo dobrego, gumę do żucia, cukierek zawierający ekstrakt kawy naturalnej, cukierek zawierający witaminę C, przyprawy, sól, pieprz, yy, serwetkę, chusteczkę nawilżoną, papier toaletowy, torebkę strunową, łyżkę jednorazową, rurkę do napoju i bezpłomienny podgrzewacz chemiczny. Także zobaczmy, jak to wszystko w środku wygląda. Jedyne co, dlaczego nie byłem mega podekscytowany, słyszałem, że polskie racje żywnościowe są jednymi z najlepszych na świecie, w top pięć, znaczy, no jedne z najlepszych na świecie, top pięć, jeżeli chodzi o racje, o ich smak. Nie jestem tym tak podekscytowany jak amerykańskimi racjami żywnościowymi, bo amerykańskie to jest kawałek Ameryki zamknięty w paczce, który normalnie w Polsce raczej ciężko skosztować, nie idąc do jakiejś restauracji, która byłaby stricte amerykańska, miałaby amerykańskie dania, a tutaj ja te, ja te wszystkie rzeczy praktycznie już kiedyś jadłem, tylko osobno, a tutaj mamy jedną paczkę z tym wszystkim, także zobaczymy. To jest nasza, nasz gulasz angielski, mamy nasz zestaw akcesoriów, mamy suchary specjalne S U jeden, jest nasz baton, łyżka z serwetką oraz rurka do napoju, jest nasz podgrzewacz. Uuu, przywaliłem w kamerę. Mam nadzieję, że się nie przestawiło nic. Podgrzewacz chemiczny. Zobaczymy, jak to będzie działać, bo z amerykańskim mieliśmy problem w zestawie menu numer dwa, M R E. Koncentrat napoju herbacianego instant o smaku cytrynowym. Nasze główne danie, które jest troszeczkę poobijane, ale jest to BIGOS z kiełbasą. Jak bardzo polskie to jest, to nawet chyba nie muszę mówić. Mamy nasz dżem w torebce strunowej dodatkowej. I mamy jeszcze jedne suchary. Także Torebkę sobie od-, odłożymy na bok, napój również. Szczerze mówiąc, jest to troszeczkę mniejsze niż myślałem. Myślałem, że to będzie większe. I jest to troszeczkę poobijane, ale to wiadomo, to nie jest jakiś duży problem. Serio, myślałem, że to będzie troszeczkę większe. Na filmikach to się wydaje troszeczkę, no popatrzcie, nie? Na ręce się to mieści. Także myślę, że zacznijmy może od włożenia głównego dania do podgrzania. Także nasz podgrzewacz chemiczny bezpłomienny, bezpłomieniowy się mówi, nie bezpłomienny, bezpłomieniowy. Jest nasz rękaw, do którego to wszystko będziemy wkładać. Rozrywamy tutaj. U, to się dużo łatwiej niż na amerykański otwiera, to na pewno. Będziemy pod... To oczywiście wszystko można jeść na zimno. To nie jest problem. Okej, i gdzie tutaj jest kreska, dokąd mam dolać wody, szczerze mówiąc? Yy, napełnij wodą tylko do tej linii, bardzo mało tutaj jest tego. No musiałem się przyjrzeć chwilę, ale dobra, no to wiemy, dokąd mamy napełnić, więc sporo tej wody tutaj ma wejść. Dobra. Jest napełnione dokładnie tyle, ile trzeba. I mam nadzieję, że to lada moment ruszy i wkładamy to do rękawa. Jeszcze to pomieszam, żeby ten podgrzewacz zastartował odpowiednio. Nie wiem, czy słychać, ale chyba powoli rusza. Przecież jeszcze ciepły nie jest. Oj, zdecydowanie rusza. Tak jest, zrobił się już ciepły, także to odkładamy. Niech się grzeje. Uuu. Nie wiem, czy to widać, ale zrobiło się... Huhuhuhuhu. Oj, potężny podgrzewacz chemiczny, powiem wam. Naprawdę ostro ruszył i strasznie śmierdzi. No ale no to jest podgrzewacz chemiczny, prawda? Może tutaj... Dobrze. O Jezus. Ale gorący. W takim razie... Naprawdę mamy do czynienia z potężnym podgrzewaczem chemicznym tutaj, także... <laughs> Nie podoba mi się tylko sposób, w jaki to jest składane, tak? Ja bym wolał, żeby to było wsuwane od góry, tak jak w amerykańskich. No jak widzieliście, troszeczkę wody mi to wypluło. Nie, że wody było za dużo, bo było idealnie do kreseczki nalane. No ale jednak po prostu trochę wody to wypluło. Otwórzmy sobie łyżkę i naszą serwetkę. Łyżka jest... Wzmocnienie mamy tutaj na łyżce i szczerze mówiąc to nie są takie najtańsze łyżki, od razu mogę powiedzieć. Więc mam nadzieję, że ta łyżka to wytrzyma, tą wodę tutaj muszę wytrzeć od razu tą chusteczką. Wiecie, w polu to, że trochę wody się wylało, nie miałoby żadnego znaczenia, nie byłby to żaden problem. Że jem to w warunkach domowych, to jest jak jest. Więc myślę, że rzućmy sobie okiem i zrobimy sobie napoje w międzyczasie. To jest nasza herbata o smaku cytrynowym. O ile się nie mylę, po to mamy rurkę. Chociaż tutaj nie ma... <laughs> nie ma tutaj linii, do której mamy to zalać. Więc zalejemy tyle, ile wejdzie.
Tak, żeby to można było jeszcze zamknąć normalnie. W tym woreczku strunowym. Jeżeli to jest dobrze zamknięte, to możemy sobie to wszystko wymieszać w środku. No, jest prawie dobrze zamknięte, troszeczkę mi się tutaj ulało, ale to nie jest problem. I to niech sobie chwilkę postoi, to jest nasz napój. Przygotowałem sobie jak do M R E dwa kubki, ale myślę, że przesadziłem. I myślę, że można w międzyczasie zająć się naszym daniem pobocznym, czyli gulaszem angielskim. Mielonka wieprzowa sterylizowana, składniki mięso wieprzowe dziewięćdziesiąt jeden procent, skrobia modyfikowana, sól spożywcza, pieprz biały, przeciwutleniacz, substancja konserwująca, dziewięćdziesiąt jeden procent mięsa wieprzowego. Także naprawdę sporo. No jest to zwykła, zwykły gulasz angielski faktycznie. Wszystko co znamy ze sklepów. Jak ktoś sobie kiedyś kupował na wyprawie, to... Mhm, to jest dokładnie to samo. Znaczy, no nie wiem, czego się spodziewałem. No tak jak mówię, ja te wszystkie potrawy już kiedyś jadłem, tyle że w osobnych, tak jakby, no nigdy naraz to, tego wszystkiego. No może ten najbardziej ciekawy jest ten bigos z kiełbasą, szczerze mówiąc. Są te słynne pancerwafle, tak? Nie są takie twarde. Wszyscy mówią, że takie twarde są. Nie wiem, czy ja mam twarde zęby? Czy trafiłem na jakąś słabszą partię? Ale tutaj z tym gulaszem sobie spróbujemy to zjeść. Hmm. No, smakuje jak wafle z gulaszem, no co wam mogę powiedzieć. Nie ma tutaj jakichś niesamowitych smaków. No tak jak mówiłem, dlatego te polskie racje żywnościowe mnie tak nie jarały jak amerykańskie. No bo to ja, to wszystko można normalnie kupić w polskim sklepie osobno, może oprócz tego bigosu z kiełbasą, prawda? Jest w tych waflach coś, czego bardzo nie lubię, to jedno ziarenko. Kminek. Dwóch rzeczy, których nie toleruję w swoim jedzeniu, to kminek i koperek. To są dwie rzeczy, które po prostu tak mi nie smakują, niszczą mi smak całego dania. Na szczęście tego kminku jest tutaj tak mało, że ja go w ogóle nie czuję. Ten podgrzewacz naprawdę zapieprza cały czas. Nie ma porównania w ogóle do amerykańskich podgrzewaczy. Myślę, że, myślę, że to te szklanki na razie nie będą mi tak potrzebne, jak myślałem. Mamy nasz dżem jagodowy, więc ja sobie spróbuję może tego wafla z dżemem w takim razie. Więc otworzymy sobie dżem. Jeżeli chodzi o jego składniki, to cukier, jagody, woda, substancja żelująca, pektyna, regulator kwasowości, kwas cytrynowy, sporządzono z czterdziestu gram owoców na sto gram produktu. A ile tu jest gram tego? Zobaczmy na opakowaniu. Dżem jagodowy dwadzieścia pięć gram, czyli na te dwadzieścia... A, mam tu na opakowaniu, tylko zasłoniłem sobie paluchem. Czyli na dwadzieścia pięć gram mamy dziesięć gram owoców, czyli na dwadzieścia... Hej, chyba nie tak źle. Okej, test smakowy samego dżemu.
Huh! <laughs> Faktycznie przepotężnie słodki jest. Myślę, że z tym wafelkiem tutaj będzie naprawdę fajnym połączeniem. Mm. To jest smaczne. Ale to nie rozwala mi głowy. Jest naprawdę dobre. Biorąc pod uwagę, że miałbym to zjeść w polu gdzieś, ponownie, no nie jest jedzenie do zacisza domowego, to to jest naprawdę okej. Do dżemu z masłem orzechowym w amerykańskich racjach, no podejścia to nie ma, ale jest okej. Mm. Fuj, rozgryzłem kawałek kminku. Niedobrze. <laughs> Ale zapieprza ten podgrzewacz, ja pierdzielę. Patrzcie, tego dżemu mi nie starczyło nawet na jednego wafla. Dobra, to zobaczmy, co mamy w paczce naszych dodatków. Mamy sól i pieprz. Szczerze mówiąc, to mi się kojarzy z restauracjami takimi, dość najtańszymi takimi, <laughs> jakie są. I mówią, że dodają jeden woreczek strunowy osobno. I faktycznie jedzą i czuć. Wydaje mi się, że jest troszeczkę grubszy niż te, w których są normalnie rzeczy. Nie wiem, czy to na śmieci, czy na inne rzeczy, czy można sobie tutaj odłożyć resztki po prostu, żeby później to dojeść. Fajnie, że jest, ale tych woreczków strunowych, patrzcie, tu mam jeden, jeden już wywaliłem, tu jest następny i tu jest jeszcze jeden. Także mamy chusteczkę i papier toaletowy. Ja bym chciał zobaczyć porównanie papieru toaletowego z tym z San Francisco, z M R E amerykańskich. I powiem wam, no to jest to, czego bym się spodziewał. Ten, no zdecydowanie wolę ten polski papier toaletowy, bo do tego już mam przyzwyczajoną dupę niż do tych amerykańskich. Co nie znaczy, że te amerykańskie są złe, albo że te polskie są jakieś gorsze. Po prostu moim zdaniem ja jako Polak przyzwyczajony do polskiego, powiedzmy, standardu, ten papier toaletowy wybrałbym w mgnieniu oka nad amerykański papier z San Francisco. To jest chusteczka do wycierania się, to nie trzeba. I mamy jedną mokrą chusteczkę do srania w lesie. Mamy dwie gumy do żucia, którymi zajmiemy się później. Mamy kofika. Właśnie nie jestem fanem kawy, ale M R E czy tam S R sześć polskie bez kawy, te racje żywnościowe bezkawowe, to jest coś, no coś mi tu nie pasuje. Troszeczkę ruszę wodą w środku tego. Niech się podgrzewa dalej. I mamy Diki z witaminą C. O proszę, jak fajnie zrobili na opakowaniu. Nie wiem, czy to widać do światła, czy nie. Z Wit C. Dicki. A, okej. Zobaczmy te polskie słynne batony, bo szczerze mówiąc o tym słyszałem najwięcej dobrego. I ponownie muszę przyznać, że na filmach innych ludzi, którzy otwierali te polskie racje, te batony wydawały się większe. To wszystko wydaje się większe, a to jest naprawdę małe. Ciekawy jestem, co w tym batonie jest. Baton owocowo-zbożowy o smaku wiśniowym. Aha, tutaj nie ma rozpiski, czyli tutaj musimy rzucić okiem. Baton owocowo-zbożowy o smaku wiśniowym, masa netto trzydzieści pięć gram, składniki: suszone owoce czterdzieści siedem procent, rodzynki, olej słonecznikowy, suszone jabłka, kostka o smaku wiśniowym dziewiętnaście procent, jabłka pięćdziesiąt dwa procent, Syrop fruktozowo-glukozowy, syrop glukozowy, wiśnie sześć procent, cukier, substancja utrzymująca wilgoć, bla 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 bla. Także no dość ciekawe, to może być dobre, spróbujmy sobie. Mm. To jest bardzo fajne, ale nie wiem, czy to co powiem ma sens. W smaku, oprócz tego, że czuję owoce, jak rozgryzałem to, zaleciało mi to takim zapachem szpitalnym, nie wiem jak to ująć. Nie wiem, czy kojarzycie taki zapach specyficzny czasem w przychodniach, poczekalni, nie mówię tutaj o starych babciach, tylko mówię o tym, jak pachną te miejsca, czy w szpitalu. Zaleciało mi to czymś takim. Mm, nie jestem wielkim fanem tego batonu, szczerze mówiąc. Spodziewałem się troszeczkę więcej, więc może moje oczekiwania były wyższe niż powinny być. Ale smakuje ok. Mhm. Myślę, że to przez ten opłatek. Tak, bo to wszystko jest bardzo klejące w środku, a dzięki temu opłatkowi można to trzymać normalnie. Nie wiem jak to nazwać, wygląda jak opłatek. I smakuje dość podobnie. Jak na razie te wszystkie dodatki, które tu mamy, no nie jestem wielkim fanem, szczerze mówiąc. Rozumiem, żeby sobie może zabrać polską, bo polskie są dla nas troszeczkę tańsze dla Polaków w Polsce do zorganizowania sobie. To czaję, żeby zabrać sobie coś takiego, ale nie jest to w żaden sposób smak ciekawy. Nie wiem jak to inaczej ująć. Przynajmniej wszystko, co póki co spróbowałem. I czytam tutaj etykietę i faktycznie, no powiem wam, że rozczar- rozczarowany jestem tym, że mamy tylko jeden napój, prawda? No bo nie ma kawy, kawa jest w formie jakiegoś, kurczę, kofika. I mamy tylko tyle napoju jakiegoś, żeby powiedzmy z całym posiłkiem zjeść, tylko tyle, ile tu się zmieściło. No to jest rozczarowujące, powiem wam. W porównaniu do tej racji M R E amerykańskiej, gdzie mamy, okej, kawa mamy tutaj w formie cukierka, a w amerykańskiej racji mamy w formie kafe instant, tak? Ale co nie zmienia faktu, że jest to jeden dodatkowy napój, który teoretycznie jak ktoś ma dostęp do ciepłej wody, można sobie zrobić w ciepłej wodzie i fajnie sobie wypić coś ciepłego. Założymy właśnie do deseru. No jestem troszeczkę rozczarowany. Nie mówię, że jest ta racja zła, jak broń Boże, jak do tej pory, ale jest po prostu, no nie wiem. Herbata o smaku cytrynowym smakuje jak, kojarzycie zozole, takie cukiereczki. Jakbyście wzięli cytrynowego zozola i go rozpuścili w wodzie, czy tam odpowiednią ilość proporcjonalnie z wodą, żeby to mia- woda nabrała smak takiego zozola cytrynowego. Tak smakuje ta, ten koncentrat napoju herbacianego instant o smaku cytrynowym. Wiecie co, wydaje mi się, że jakby po prostu kurczę dorzucili jakąś torebkę na gorący napój, tak jak Amerykanie to robią. I kurczę z jednego szczura od herbaty jakiegokolwiek, plus do tego, do tego wszystkiego, co już jest, to nie mogłoby dużo kosztować. Znaczy pewnie spakowanie tej torebki z herbatą byłoby problematyczne, dlatego mamy tutaj koncentrat napoju herbacianego. To ta herbata mogłaby się zepsuć w tej torebce.
No albo nawet tą kurde głupiego Nescafeka jednego takiego wrzucić, nie? Czy tam jakąś najtańszą podróbę tego Nescafeka, żeby, bo cukier już mamy, tak? A nie, sól i pieprz, nie ma cukru. No Jezus, dobra. Nawet nie mamy cukru. Także dorzucić taką saszetkę cukru, jakąś najtańszą kawę instant, żeby po prostu mieć w tym, to by było zmiana, ogromna zmiana jakościowa <laughs> całych tych racji moim zdaniem. Brak kawy jest dramatyczny. Koncentrat napoju herbacianego instant o smaku cytryny. Jest dobre, no ale to jest lepsze niż ten koncentrat herbaciany, jest lepszy niż Agent Orange z menu numer dwa i lepszy niż ta orężatka w proszku zielona z menu numer jeden M R E, które póki co próbowałem. To jest dużo smaczniejsze. Herbata w tej saszetce. Czekamy jeszcze, jak sobie tutaj dogorywa główne danie. Więc jeszcze sobie trochę tej mielonki na pewno zjem. Niekoniecznie zjem całą, nie ukrywam. No tak jak mówię, jest to dla mnie smak znany i w żaden sposób nieciekawy. Widzicie, te wafle tak wszyscy mówią, że o kurwa, ale twarde pancer wafle, a to normalnie można złamać w palcach bez żadnego problemu. Także ja nie wiem. Może chodzi o to, że w porównaniu do innych M R E te wafle są jakieś twarde, ale no nie wiem. Także <clears throat> jak na razie w proporcjach zjadłem jeden wafel z dżemem, dwa wafle z gulaszem angielskim, który tutaj mamy. Został mi jeden wafel do głównego dania, które faktycznie zaczyna w końcu dogorywać. Także myślę, że możemy się zabrać za jego rozpakowanie. Huh, żeby nie zaparowało kamery. Spróbuję to wydostać. Ach, bardzo, o Jezus, ale to bardzo dużo ciepła. Poparzyłem sobie palca. Wydziela ten podgrzewacz, więc tym podgrzewaczem jestem niesamowicie zaskoczony, jak mocno on działa. Te podgrzewacze są dużo, dużo lepsze od amerykańskich. To od razu mogę powiedzieć. I ten podgrzewacz jeszcze, kurde, próbuje ruszać i grzać. Niech go cholera. Muszę go gdzieś odłożyć, żeby się nie rozlało to wszystko. Także bigos z kiełbasą, rzućmy okiem. Kiełbasa aż czterdzieści procent. Mięso wieprzowe, woda, sól, przyprawy i ekstrakty przypraw. Wzmacniacz smaku E sześćset dwadzieścia jeden. Substancja konserwująca azotyn sodu. Azotyn? Nie znam się na tym, ale mi się... No nieważne. Kapusta kiszona dwadzieścia trzy przecinek jeden procent, kapusta biała dwadzieścia trzy przecinek jeden procent, kapusta biała przecinek sól. Gotowane mięso wieprzowe z łopatki osiem przecinek cztery procent, suszone pomidory w proszku, mąka pszenna, woda, cebula suszona, grzyby suszone, przyprawy, wzmacniacze smaku E sześćset dwadzieścia jeden i E sześćset trzydzieści pięć, cukier, warzywa suszone, seler, skrobia ziemniaczana, ekstrakt drożdżowy, laktoza z mleka, olej roślinny rzepakowy, barwnik, ryboflawiny. Produkt może zawierać mleko, soję, gorczycę i jaja. Więc w sumie dużo syfu tutaj mi się wydaje nie ma. Mamy tutaj trzysta gram głównego dania. Myślę, że można się zabrać za jego rozpakowanie. Biorąc pod uwagę, że ono jest w swojej osobnej misce, to fajnie, bo nie muszę się tutaj bawić w wywalanie tego na Talerz na pewno. Pachnie jak bigos z kiełbasą, kto by się spodziewał. I widzicie, dla Polaka bigos z kiełbasą to jest nic nowego, nie? To, to ma być kawałek domu. Tak jak dla Amerykanina. Gdzie na przykład szarpana wołowina w sosie barbecue z tortillą, jakieś tam fasolki do tego, et cetera, nie? Także to jest faktycznie, no typowo polskie. Dlatego też jest dla Polaka trochę nudnawe. No ale dobra, spróbujmy. Smakuje jak bigos z kiełbasą. <laughs> No nie wiem, co o tym powiedzieć więcej. W sensie smakuje jak taki dobry bigos z kiełbasą. Naprawdę jest to, wydaje mi się, przyprawione idealnie. Z tym całym sosikiem tutaj pływającym. Powiem wam, że i dużo jest tej kiełbasy. Popatrzcie, jakie kawały kiełbasy tutaj są. No czterdzieści procent dania to powinna być kiełbasa i faktycznie jest. No gdzie bym nie wbił łyżki, to tam jest kawałek kiełbasy. To jak wbijam, bo tu się akurat zgięło, tu nic nie ma. <laughs> Tak? Ale patrzcie, ile tej kiełbasy jest, ja pierdzielę. Mm. Tylko że przez to, że ta kiełbasa pływała, nie wiem, czy ktoś tak lubi, czy nie, ale ona się rozpływa w ustach, dosłownie, razem z tą kapuchą. I faktycznie, jakbym takie coś, jeszcze raz, jakbym coś takiego miał zjeść w polu, to to główne danie jest zajebiste. Jakbym miał akurat ochotę na bigos z kiełbasą, to wow, to naprawdę tak powinien smakować bigos z kiełbasą moim zdaniem. Znaczy jest troszeczkę, jest minimalnie niedoprawiony w taki sposób, że to nie są niemożliwie jakie doznania smakowe, ale są to jak najbardziej poprawne doznania smakowe. I zastanawiam się teraz pancerwafla sobie tutaj dodać. No patrzcie, ten był troszeczkę twardszy, ale myślę, że to jest po prostu kwestia ułożenia sobie palców odpowiednio, żeby go połamać. Jak widzicie, nie jest to duży problem. Myślę, że jak na wafelek jest twardy, ale jak na coś takiego do jedzenia to nie jest to jakieś twarde, że... Przecież rozumiem, że jest to w, pe- w pewien sposób swojego rodzaju mem. Musimy sobie tutaj pancerwafla do tego, żeby sobie można coś było chrupnąć między zębami faktycznie. I powiem wam, że biorąc pod uwagę, że te polskie racje można dostać za bardzo tanio, można je znaleźć spadnięte z ciężarówki, że tak to ujmę, to rozumiem zabranie sobie czegoś takiego w pole, jakby ktoś na wyprawę parodniową szedł. Zabrać sobie dwie, trzy takie racje i sobie zjeść coś ciepłego, bo ten podgrzewacz, najbardziej jestem zachwycony tym podgrzewaczem. Pancerwafle, jak pancerwafle z tego co słyszałem, po prostu wow, są twarde, ale powiedziałbym, że są bardzo mocno bez smaku, ale takie powinny być wafle. Z dżemikiem fajne, z gulaszem angielskim nijakie, bo ten gulasz angielski też ani słony, ani pieprzny, ani w żaden sposób. Po prostu czułem, jakbym jadł taką szynkę bez konkretnego smaku. Troszeczkę, znaczy ja rozumiem, że kaloryczność się zgadza, ale troszeczkę mało tu jest rzeczy, mam wrażenie. Nie wiem, czy ja się po prostu bardziej zachwycałem tymi racjami amerykańskimi, w sensie, w sensie, że sobie wszystko oglądałem z każdej strony, czy o co chodzi, bo była to dla mnie totalna nowość, a na tych polskich racjach się tak nie skupiałem, czy tu po prostu aż tyle rzeczy nie ma takich ciekawych w tej racji. No, wafelek trochę namógł sosem i sobie go można chrupać.
W formie chleba. Bo jak wiemy, bez chleba to się człowiek nie naje. Ale tą racją się absolutnie najadłem. Jeszcze mi trochę zostało, więc dojem pod korek praktycznie. Popiję naszym jedynym napojem, którego dużo mi już nie zostało. Ja bym naprawdę chciał powiedzieć coś więcej o tej racji, ale nic mi do głowy nie przychodzi. No bigos z kiełbasą, dżem, no wszystko, może nie bigos z kiełbasą, ale wszystko co w tej racji jest, można dostać w najbliższym sklepie, gdzie te wafle po prostu wymieniłbym na, nie wiem, pół pajdy chleba <laughs> zamiast tych wafli i też byłoby ok. Teraz trafił mi się kawałek tego mięsa, który było w składzie, który nie jest kiełbasą. No i spoko. A przez to, że ta kiełbasa się wyleżała w tym, w tym bigosie, powiedzmy, to faktycznie po prostu rozpływa się w ustach. Zresztą tak jak widzicie, bez żadnej siły przykładanej praktycznie ją sobie kroję plastikową łyżeczką, jakby to było nigdy nic. Jest taka delikatna. Okej, główne danie skończone. Mamy kofika, który mi się wydaje, że każdy wie jak smakuje. Karmelek twardy z ekstraktem kawy. Nie ma... Kaw, o, kawa rozpuszczalna cztery przecinek pół procent. cztery i pół procent kawy w tym jest. <laughs> A zamiast jakiejś kawy instant, którą można sobie zrobić nawet z zimną wodą. No cóż, on smakuje jak kawa, no ale kopa nie daje w żaden sposób. Także kofika sobie tu na później chyba odłożę, bo chcę tego dika spróbować. Uuu. <laughs> Z wyglądu przypomina mi takie najtańsze cukierasy. No ale mamy tu witaminę C podobno, więc zobaczymy. Hmm. Powiem wam, rozgryzłem tego dika od razu. I on w środku jest wypełniony taką substancją bardzo gęstą, która jak go zacznie od razu gryźć, tworzy całkiem sporych rozmiarów gumę do żucia, która po prostu powolutku znika między zębami. Więc to jest fajne. Zostaje nam guma do żucia, w której są dwie sztuki. Ksylitol. Szczerze mówiąc, nigdy, wydaje mi się przynajmniej, że takiej gumy tej marki nie widziałem nigdzie. Ale może no też po prostu takiej nie szukałem. No wygląda jak or-, no mniejsza jest niż Orbit, a smakuje identycznie. Identycznie jak Orbitka. Trochę oszczędzałem ten napój, żeby mi nie brakło do głównego dania i o nim zapomniałem, więc została jeszcze końcóweczka. Fajnym patentem w tym napoju jest to, że można go sporządzić od razu po prostu w tym opakowaniu. I faktycznie dolewając do samej góry, powiem wam, że no, ten napój to jest fajny pomysł, tylko szkoda, że jest tylko jeden w całym tym M R E napój. Jeszcze raz będę narzekał na brak po prostu kawy, to na to, że mamy kofika. Oprócz tego powiem wam, że czuję się, jakbym zjadł po prostu danie na takiej polskiej stołówce.
Po tym bigosie. I rozumiem, że to jest główne danie i że niekoniecznie jednocześnie można sobie w międzyczasie przegryzać pancerwafle z tą konserwą albo z dżemikiem, prawda, na co was akurat najdzie ochota. Do tego macie jeszcze cukierki, chusteczki, jakby kogoś przycisnęło. Fajna jest ta racja, jest jak najbardziej poprawna. Ale jeszcze raz zaznaczę, prawdopodobnie przez to, że jestem Polakiem, ja już te wszystkie rzeczy wielokrotnie w życiu jadłem. Że mi się trafił gulasz angielski, który sobie kiedyś zabrałem na jakąś wyprawę, osobno jadłem go z chlebem. Czy na przykład cukierki kofiki, czy jakieś te wafle, bo te wafle nie smakują jakoś inaczej od zwykłych takich wafli, tylko to są po prostu trochę grubsze, twardsze, tak? Stąd przecież ta nazwa się też wzięła. Także no nic ekscytującego, ale jestem naprawdę pojedzony. Jestem naprawdę pojedzony i jestem raczej zadowolony, wyobrażając sobie, że jestem gdzieś, gdzie nie mam dostępu, żeby sobie usiąść, zrobić coś swojego albo zjeść coś na normalnej stołówce, to to jest jak najbardziej bardzo fajna racja. A, no i jeszcze, żebym nie zapomniał, jeszcze raz pochwalić te podgrzewacze chemiczne. Może mi się trafił jakiś zajebiście mocny, ale mega pozytywne zaskoczenie. No i myślę, że ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.